Anielska energia dnia dzisiejszego, anioł róży, piękno. Moi kochani, w świecie nie ma bieli i nie ma czerni, nie ma piękna i nie ma brzydoty, ponieważ wszystko jest pięknem i wszystko jest światłem. Nie możemy mówić, że jest ciemność, ponieważ czerń powstaje z fali światła, czyli o czymże tu mówić? A więc my musimy dostrzegać, być może w dzisiejszy dzień nam to uświadomi, że warto dostrzegać w każdym szczególe egzystencji, w każdym szczególe naszej rzeczywistości to piękno. Piękno możemy dostrzegać w każdym człowieku, bo każdy człowiek nim dysponuje, gdyż tak naprawdę każdy człowiek jest dobry, moi kochani. Nie ma złych ludzi. Filozofia hinduska mówi, że ludzie są dobrzy, ludzie są niewinni, mogą być tylko winne ich uczynki. Jak to zrozumiecie? Nie wiem, musicie się nad tym zastanowić. W każdym bądź razie to piękno nas otacza w każdym calu, w każdym centymetrze, w każdej minucie i w każdej godzinie. Czasem my nie dostrzegamy piękna, skupiając się na brzydocie. Brzydocie, której de facto nie ma, bo to my ją możemy projektować i my możemy ją generować niestety. Ewentualnie mogą nam wmawiać, że jest właśnie źle i niedobrze, ale każdą papkę medialną czy jakąkolwiek, która jest do nas przesyłana, należy sobie troszeczkę przerzuć, poobracać i przepuścić przez własny umysł. Wtedy zobaczymy, że często jest zupełnie inaczej, niż nam się wydaje. I tego właśnie życzę. A moje anioły i ja życzymy Ci szczęśliwego, radosnego dnia. Ella Selena.